Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Maras. No i co, ludziska, po takim moim dłuższym niewrzuceniu filmów pomału zapomniałem, jak to się robi. <laughs> I też po długiej nieobecności na live'ach mam okazję zaprosić was na kolejnego live'a, ale nie wiem, co na nim zrobić. Tak myślałem nad Mafią dwójką, żeby ją dokończyć, ewentualnie sobie można polecić Hitmana. I słuchajcie, jeszcze wam jeszcze takich garść informacji. Pierwszą z informacji jest tak, że już pomalutku zaczyna mi się wszystko luzować w pracy, co mnie bardzo cieszy i będę miał więcej czasu na nagrywanie filmów. I już pomału będę zaczynał sobie niektóre serie nagrywać. I taka będzie sprawa. Po Shogunie polecimy sobie z Just Cause 2, czyli luźne granie. I będę sobie to uploadował tak jak samo jak Shoguna, jeden odcinek na dzień. Potem jak mi się troszeczkę już sobie nagram parę serii do przodu, myślałem o robieniu sobie Hitmana, co tam jeszcze mi tam wpadło do głowy, Medievala, dodatki, jakiś modzik. Dopiero potem zacznę wrzucać po 2-3 odcinki dziennie. I jeszcze Warbanda sobie będę kontynuował, dopiero jak nagram całego, tak to nazwę, to będzie niezłe tasiemiec na moim dysku, zacznę go uploadować. Tak więc co, ludziska, to było na tyle z mojej strony. Ja was zapraszam wszystkich na streama, godzina, znaczy na Twitcha, godzina, nie wiem, akurat jak to nagrywam, to jest za 20 dziesiąta, tak myślę, że o 11 sobie zrobimy jakiś króciutki, ewentualnie godzinny live. Tak więc ludziska, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!